Stoimy sobie w odpoczynku. Tiamo jak zwykle nadaje. Tak, Tiamuś? Tak, tak. Co ty chcesz? Co ty chcesz, Tiamo? Co? Heja. Ojejku, ojejku. Larcia z Aresikiem z przodu, Aresik yy, drugi w drugiej parze. Chaosik z Heliosikiem z tyłu. Co, psiaki, pojedziemy? Ares! No, jedziemy. Lara, naprzód. No, heja, heja. O tak, śliczne psiaki. Dobrze by było, że to ja. Jedziemy. Heliosik, daj czadu. Dajesz, dajesz. No tak, dwój, dwa kumple, Helio, Chaosik z Tiamem. Bardzo się lubią, zawsze jak są koło siebie, to się bawią. Dojeżdżamy do jeziorka na Zielonej. I taka to historia. Opowiedz swoją historię. No to właśnie opowiadam. <laughs> Dobra, pozdro.